W tym odcinku jest legendarny star drop. Uwaga, co będzie? Jest! Super! Jest legendarny star drop. Uwaga, co będzie? Jest! Witam na kanale Bartek i Kuba grają. W tym odcinku będę otwierał trzy mega świnie i naprawdę dużo się działo. Były aż trzy legendarne star dropy. Zapraszam do oglądania. I przepraszam Was przede wszystkim, że nie było ponad dziesięć dni filmu. Ale niestety, mówiłem oczywiście to na live z Fortnite'a, że po prostu zepsuł mi się telefon. I druga informacja, nie będzie niestety live'ów, bo live mogę robić dopiero gdy będę miał tysiąc subów. Dlatego pamiętajcie, stawić suba i łapkę, bo lecimy już po sto dziesięć subów i dziękuję Wam bardzo za sto subów. Możliwe, że będzie jakiś specjal, ale jeszcze nie wiem dokładnie kiedy. Zapraszam do oglądania. Legendarny star drop! Legendarny! Uwaga, co będzie? Uwaga, co będzie? Proszę, skin! Jest! Kostium do Janet! Gwiazda popu, Janet! Fajny! Mityczny! Legendarny! Jest! Drugi legendarny star drop! Na jednym koncie, w jednym jakiejś mini, uwaga! Jest kostium! Do Bula, futbolista! Fajny! A teraz przechodzimy do drugiej mega świni. Naprawdę dużo się dzieje w tym odcinku. Zostawcie łapkę, jeżeli będzie pod tym filmem dziesięć łapek, nagrywam od razu kolejny film z mega świni. Rzadkiego podskoczyło! Legendarny star drop. Uwaga, co będzie? Uwaga, co będzie? Jest! Skin do Edgara! Szybki Edgar! Super! I jeszcze emotka.
A tam nic nie podskoczyło na mityka. Kostium? Do Barleya, złoty Barley. Dziwne z epika, ale miałem farta. Może tu coś będzie? Drugi epik. Jest! Znów kostium! Ośmiobitowiec, klasyczny. Super, szemotka. W tym odcinku to naprawdę dużo tych kostiumów. Szkoda, że nie ma żadnego skina, ale był ostatnio. Leon. No to ile szczęścia. Można mieć pod rząd, ale może niedługo znów będzie jakaś legenda. Trzeba czekać. Tu mamy pika, a tam tylko dwieście monet. No i to koniec drugiej mega świni. Teraz lecimy z trzecią, ostatnią. Pamiętajcie zostawić sobie łapkę. No nie, nic nie podskoczyło na legendę, ale dobra, mityk. Uwaga, co będzie? No nie, tylko kredyty. Nie, przepraszam, punkty mocy. Będziemy już dochodzić do końca. Pamiętajcie stawić suba i łapkę. Lecimy już po sto dziesięć subów. I pamiętajcie stawić łapki. dziesięć łapek i kolejny film. I do zobaczenia.